Witam w kolejnym filmiku. Nie wiem, czy mnie zaraz nie prześwietli. Zapachem dzisiaj użytym jest piękna zieleń, trochę też dymu, także taki skontrastowany efekt. Natomiast zabrałam ze sobą, ponieważ ja lecę, już jestem chyba trochę spóźniona, lecę szybko zrobić badania. Mam jeszcze skierowanie, więc idę szybko zrobić kolejne uaktualnienie, jeżeli chodzi o te wyniki badań. Natomiast potem lecimy w różne miejsca, do parku, tam poćwiczyć i tak dalej. Ja zabrałam sobie też do testowania, do ponawiania testów yy, różne zapachy Anka Kus. Ja mam dwa flakony, jeżeli chodzi o tę markę. Miałam trzy, więc ze mną nie został. Natomiast ponawiam testy. Yy, ponawiam, chyba już mi prześwietliło. Ponawiam yy, różne testy, jeżeli chodzi o tę markę. Na początku było bardzo mało zapachu, poznawałam markę bardzo pobieżnie, potem się pojawiło dużo więcej. Pojawiły się też ogromne zachwyty i też zachwyty yy, i samym zapachami, samymi zapachami, ich yy, intrygującym charakterem, ale też siłą i ogromnymi parametrami. Ciekawa jestem, jak to u Was jest z Anką Kus, czy coś udało się poznać, czy coś intryguje. Yy, mnie parametrami urzekło Ember, tam chyba się nazywa This, This Ember oraz ciągle mieszam tą nazwę, nie wiem czy Miskul, czy Muskul, Harem. To jest zapach, który nie urzekł mnie od pierwszego powąchania, ale następnie <laughs> fenomenalnie zachwycił. Ember, muszę powiedzieć, że zachwycił mnie od samego pierwszego zetknięcia. To nie jest do końca mój typ zapachów, ale on jest y, bardzo intrygujący, arcyciekawy, pięknie parametrowy na aurę jesienno-zimową i w takie chłodniejsze, niepoznawany. Zachwycił. Podejrzewam, że to też właśnie było tak, że trafił na dobry moment u mnie. Natomiast y, ostatnio ponawiałam test innego, y, chyba jednego z tych pierwszych zapachów dostępnych u Lula z Anka Kus i, i muszę powiedzieć, że tak jak zobaczę, czy nagrywam, bo w tym słońcu słabo było widać, y, tak jak, no już słychać dzieci, już się rok szkolny zaczął, tu przychodzę obok szkoły, y, więc y, zapach, który nie zrobił na mnie jakiegoś piorunującego wrażenia, po prostu ładny, albo coś w nim pozmieniano, albo taki odbiór aktualnie inny. Zachwycił, niekoniecznie jakby w każdym e, detalu trwania, ale e, w fazie początkowej taką piękną lipowością i to jest zapach, to jest zapach z słowem park w nazwie, coś na B. E, początek, pierwszy człon. Lipowość. I to taka piękna, powiedziałabym, że to jest taki efekt pyłkowy, yy, taki Pyłko-kwiato-, pyłko-kwiatowy, pylisty. Yy, taka bardzo urokliwa aura. I nawet jeszcze lepszy efekt niż Angutal Shad, który wspominałam a propos miłośników Colibra Zoologist. Także ten Anka Kus Park jeszcze ciekawiej mi wypadł. I zebrałam właśnie inne jeszcze do ponawiania testów. Takiego ponawiania po dłuższym czasie.